Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. To nie jest jakiś ekskluzywny klub dla tych, którzy poradzili sobie z wyzwaniem, przeszli jakiś długi i bolesny system rekrutacji i teraz osiągnęli szczyt, bo Jezus wybrał ich na podstawie pięknego CV i na podstawie zestawu zadań do jakiejś kosmicznej misji. Wprost przeciwnie, grono apostołów zostało otwarte na oścież. To nie jest klub dżentelmenów dla tych, którzy sobie poradzili z życiem. To nie jest ekskluzywna, zamknięta grupa. To nie jest sekta, do której włączyć cię może tylko to, że jesteś doskonały i wystarczająco zaradny życiowo. To, że jesteś apostołem, wynika wprost z twojego chrztu. Miliony, a może nawet miliardy apostołów na świecie, wezwanych na górę, bo sam chciał. Ciebie chciał, tobie dał ten chrzest, tobie dał zadanie ucznia, misjonarza, apostoła. Tak, to ty jesteś w tym gronie i jesteś w tym gronie nieodzowny. Do zobaczenia jutro.